Sipowicz przystroił grób Kory przed świętami. Pod zdjęciami fala komentarzy. Śmierć Kory w dwa tysiące osiemnastym roku wstrząsnęła całą Polską. O jej pamięć nieustannie dba mąż Kamil Sipowicz. Tym razem ozdobił jej grób na święta. Fani od razu ruszyli do komentarzy. Związek Kory i Kamila Sipowicza. Historia miłości Kory i Kamila Sipowicza to opowieść o wieloletnim partnerstwie, które wymykało się schematom. Poznali się dekady temu, jednak ich oficjalne tak padło dopiero po czterdziestu latach znajomości, w dwa tysiące trzynastym roku. Moment ten, ze względu na pogarszający się stan zdrowia wokalistki, nabrał niezwykle intymnego i dramatycznego charakteru. Po śmierci Kory w dwa tysiące osiemnastym roku Kamil Sipowicz poświęcił się roli kustosza jej dziedzictwa, dbając o to, by legenda wybitnej artystki pozostała żywa w świadomości kolejnych pokoleń. Kamil Sipowicz dba o grób Kory. Kamil Sipowicz z oddaniem pielęgnuje pamięć o zmarłej żonie, dbając o jej miejsce spoczynku na warszawskich Powązkach Wojskowych. Z okazji Bożego Narodzenia na jego profilu na Facebooku pojawiła się fotografia nagrobka, który w tym świątecznym czasie zyskał niemal poetyckie oblicze. Dominującym elementem jest zielona arkada z gęstego bluszczu, w którą wpleciono fioletowe i purpurowe kwiaty oraz klasyczne czerwone róże. Całość kompozycji dopełniają subtelne detale, jak choćby zawieszony dzwoneczek. W sercu pomnika, obok minimalistycznej rzeźby Moniki Osieckiej, stoi czarno-biała fotografia Kory, która w blasku zniczy nadaje temu miejscu niezwykle intymny i osobisty charakter. Tak Sipowicz przystroił nagrobek Kory. Czerwień marmurowej płyty stała się tłem dla bogatego, bożonarodzeniowego wieńca, w którym klasyczne róże przeplatają się z zielonymi gałązkami i blaskiem złotych bombek. Świąteczny nastrój dopełniają starannie rozmieszczone akcenty. Skromniejsza dekoracja ze świerku i szyszek, barwna figurka stylizowana na choinkę oraz wazon wypełniony żółtymi kwiatami. Ta przemyślana kompozycja, łącząca naturalne elementy z tradycyjną symboliką, poruszyła serca internautów. Pod fotografią udostępnioną przez Kamila Sipowicza natychmiast pojawiło się mnóstwo pełnych wzruszenia komentarzy.
Piękny pomnik i jak bardzo zadbany. Szkoda, że ludzie tak szybko odchodzą. Piękny wystrój na Boże Narodzenie dla naszej cudownej Kory. Nie lubię cmentarzy, ale tu ładnie, jest kolorowo. Uśmiecham się zawsze, gdy widzę jej piękny grób. Brakuje jej. Miłość to wieczna tęsknota, pisali poruszeni fani artystki.